Cześć, dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak użyć bardzo fajnego filtru na jakimś zdjęciu. Wybieracie sobie jakiś kolor. Ja na przykład wybrałam o taki. Na warstwie zamalowujecie całe zdjęcie i klikacie to, tą literkę N, no i wybieracie jakiś filtr, na przykład taki. Można bardzo fajnie się tym bawić, bo bardzo dużo rzeczy tutaj można zdziałać jakby. No i też jak tutaj wejdziecie, to, to możecie jakoś zmieniać, że na przykład na zielono tutaj, no takie rzeczy, a tutaj jeszcze na przykład można tak sobie to zmienić na taki kolor, albo tak, albo tak. No bardzo dużo rzeczy ogólnie da się tutaj zrobić. Na przykład bardzo fajny pomysł. Możecie sobie napisać na przykład yy, nazwę taki, tego yy, yy, takiego zdjęcia, wymyśleć sobie na przykład edit style. No i tutaj sobie edytuj, edytujecie tak, jak ma, jak ma wyglądać ten napis. Ja polecam czcionkę tą. I ona bardzo fajnie wygląda, na przykład tak. Jak się kliknie to takie o tutaj jak jest, to jest tylko o, obrys tego. Tutaj są tylko duże litery. No, można na przykład, ja tak zrobiłam w, w jednym rysunku, że łączycie to sobie z jakąś warstwą i tutaj y, tym kolorem y, sobie y, zmniejszacie pędzel, zmniejszacie sobie pędzel, no i dorysowywujecie tutaj y, kawałek, bo to wtedy jest grubsze i ładnie wygląda. Możecie też sobie tego zmienić kolor. Ja chyba zostawię taki różowy. No i bardzo fajnie można ogólnie się bawić takimi filtrami, więc mam nadzieję, że, że Wam się spodobało. I tak wyszły nam nasze słoneczniki. Do zobaczenia!